Podczas trzynastego Kongresu Ryzyka Bankowego Biuro Informacji Kredytowej pokazywało najnowsze statystyki na temat trendów na rynku kredytowym w Polsce. I wygląda na to, że jeśli chodzi o kredyty mieszkaniowe, idziemy na rekord, bo banki mogą ich udzielić około pięćdziesięciu sześciu miliardów. To będzie rekord od dekady i to będzie dziewiętnaście procent więcej niż w roku ubiegłym. Jeśli chodzi o kredyty konsumpcyjne, to ta wartość będzie również powyżej osiemdziesięciu miliardów złotych i dynamika rok do roku może też być powyżej siedmiu punktów procentowych. Patrząc na jakość tej nowej, nowej sprzedaży, to na razie nie wygląda ona źle, jest pod kontrolą, zarówno jeśli chodzi o kredyty konsumpcyjne, gdzie ta końcowa szkodowość nie powinna przekroczyć czterech punktów procentowych, to w czasach koniunktury to jest, to jest dobrze, a kredyty mieszkaniowe poniżej jednego punktu procentowego. Ale to wygląda tak z lotu ptaka. Natomiast jeśli wejdziemy w szczegóły, to mamy kilka sygnałów, które są sygnałami ostrzegawczymi, na które warto zwrócić uwagę. Jedna rzecz jest taka, że wydłuża się okres kredytowania. Jeśli chodzi o kredyty konsumpcyjne, no to ten średni okres kredytowania to jest czterdzieści sześć miesięcy. pięćdziesiąt osiem procent tej nowej sprzedaży to są kredyty, które są udzielane na okres powyżej pięciu lat. Rośnie również średnia kwota kredytu konsumpcyjnego i największe wzrosty właśnie widzimy w tych kredytach wysokokwotowych. Te wysokokwotowe kredyty są też bardziej szkodliwe niż te drobno, drobnokwotowe. Na to nakłada się jeszcze takie ryzyko zarażenia i przenoszenia ryzyka między różnymi sektorami. Mówię tu o sektorze pożyczkowym i sektorze bankowym. My w B I K-u widzimy ponad pół miliona osób, z których osiemdziesiąt procent ma czynne zobowiązania jednocześnie w bankach. Te osoby w sektorze pożyczkowym mają cztery miliardy złotych zobowiązań, ale w bankach już powyżej dwudziestu jeden miliardów. czterdzieści procent z tych osób ma przynajmniej jeden produkt kredytowy przeterminowany powyżej dziewięćdziesięciu dni. To jest taki sygnał ostrzegawczy, że warto zwrócić uwagę na tych klientów, czy oni nie będą mieli problemów ze spłatą. Patrzymy też na kredyty hipoteczne, które też rosną. Te wzrosty najwyższe są w tych kredytach wysokokwotowych. Tam udział też mikroprzedsiębiorców jest też nawet już dwucyfrowy przy tych najwyższych kredytach. Ta szkodowość kredytów wysoko mieszkaniowych, wysokokwotowych też jest średnio wyższa i to też jest ryzyko takiego przenoszenia między ryzyka między kredytem prywatnym i kredytem firmowym. Także patrząc na z lotu ptaka wygląda to dobrze, ale mamy kilka sygnałów, które trzeba obserwować.